Kiszonki. No. Kiszonki tak, słuchajcie. Kiszonki tak. Dlaczego? Odpowiedź jest jedna. Bo tak. Ok, trochę poważniej. Kiszonki to znowu, to jest mikrobiota. To jest ta nasza flora bakteryjna. I one generalnie robią tam bardzo dobrą robotę. W sensie organizm robi bardzo dobrą robotę dla siebie samego, dla nas, żywiąc się właśnie kiszonkami. I generalnie, wiecie co, ukisić się tak naprawdę da wszystko, nie? To już nie mówię o kapuście kiszonej, no bo to jest jakby taki standard, czy o ogórku kiszonym, no bo to znowu standard. Kiszonym, nie kwaszonym. Ale papryka, czy papryka chili, czy kalafior, czy nie wiem, marchewkę ludzie kiszą wszystko. A kiszenie, no przecież marchewka tak nie bardzo. Kiszenie ma taki fajny coś, taki fajny proces kiszenia, że tam do zalewy często dajemy cukru, nie? No to nie zawsze, ale dajemy. Na przykład do takich ogóreczków z chili dajemy cukier, tylko że jak to zaczyna pracować, to tego cukru tam zaczyna ubywać, nie? Więc jeśli chodzi o kiszone warzywa, to generalnie kiszone warzywa tak. To jest łatwo zrobić samemu. Trochę strasznie może potem się wyprawiać. A w temacie kiszonek jeszcze słuchajcie, a kefiry, a maślanki, a pierdoły. No generalnie mówi się, że tak, a ja mówię, że raczej nie. W sensie możesz oczywiście pić kefir, natomiast jak sobie zobaczysz na etykietkę kefiru, ile tam jednak masz tych cukrów, no to trochę słabo, nie? To trochę generalnie słabo, już pomijam fakt, że one są dosładzane same z siebie, są dosładzane, no to jeszcze cukier mleczny, który tak naprawdę nie jest nam w ogóle do niczego potrzebny, ten cukier mleczny, więc ja generalnie kefiry, no jak mam wypić szklankę, wypiję, nie? Ale nie wiem, naprawdę rzadko, do ziemniaków. <laughs> Do ziemniaków chętnie wypiję kefir, a że nie jem ziemniaków, to nie piję kefiru. Dzięki, kurtyna. Lecimy dalej.
Ryby? No ryby tak, ryby też. No najbardziej to rybiątka. W sensie o rybach to w ogóle można osobny film nakręcić. Może kiedyś, dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście. Natomiast dlaczego rybiątka? Ponieważ generalnie im taka ryba żyje krócej, tym lepiej. W sensie dla niej może nie, ale dla nas już tak. Bo im ryba żyje dłużej, tym ma okazję zmagazynować więcej metali ciężkich, tam tych rtęci, jakiś ołowiu i tak dalej, i tak dalej. No mała ryba żyje krótko, nie? Więc jakby nie zdąży tym wszystkim przesiąknąć. Poza tym mała ryba zazwyczaj nie jest drapieżnikiem. No pirania jest, ale piranii nie jemy. To bardziej myślę o rybiątkach, takich jak szproty, takich jak sardynki, tam jakiegoś śledzia można wrzucić, nie? Ale generalnie taki szprot, sardynka żyją krótko, żywią się tam tymi jakimiś zielonymi rzeczami, więc no, nie nasiąkną za bardzo tym całym syfem. Pamiętajcie, jeśli jecie rybiątka, znaczy jeśli będziecie albo kiedy będziecie jeść rybiątka, pamiętajcie, że rybiątka jemy całe. Jemy z łbami, jemy z ogonami, jemy z kręgosłupami, jemy ze skórą. No bo tam jest dużo tych fajnych, dobrych rzeczy, nie? Z jakichś powodów odradza się wędzone. Znaczy to nie tak, że one są złe, natomiast no, wędzenie to jest generalnie, no dzisiaj się tych rybiątek nie wędzi na zimno, nie? To już pomijając fakt, że ich się pewnie nie wędzi, tylko tam się je jakąś chemią maluje i one się wędzą. Natomiast jeśli wędzić, no to faktycznie na zimno, bo to wysoka temperatura, no to wszystkie te witaminy, czy minerały, czy kwasy, które są niestabilne w wysokich temperaturach, pójdą w komin, czy tam przez dziurę w ziemi, no gdzieś pójdą do atmosfery, nie? Sardynki, szproty, przypominam, wybierajcie z wody. Idealny skład to jest sardynka, woda, sól albo nie. Tam sobie oleju to samemu już dorzucicie. No jeśli chcecie kupować jakieś takie podwędzane, no to też no, fajnie byłoby, żeby były w słoiku, nie w puszce i raczej w pomidorach. No, w sensie, ja tego nie sprawdzałem, przyznam się szczerze, natomiast wszyscy mówią, że ten olej, w którym tam te szproty są moczone, to jest jakieś straszne paliwo napędowe i w ogóle zlewane ze starych Passatów i że to się nie powinno, nie? Mówię, nie sprawdzałem, natomiast no, nie wszystko jakby muszę samemu sprawdzać. Czasem też coś czytam. Nabiał. Tak, tłusty nabiał. Generalnie my nie potrzebujemy cukru mlecznego. Nie potrzebujemy budulca, żeby nam rogi rosły. Jemy wapń. Wapń jest w mleku przecież. Tak. Tak, wapń jest w mleku, to jest fakt. Fakt jest też taki, że mleko zakwasza organizm i kolejny fakt jest taki, że dzisiaj zaczyna się coraz częściej podnosić argument, że picie mleka nie dość, że nie uzupełnia wapnia, to wręcz zmniejsza zapasy wapnia w organizmie człowieka. Przypominam, że wapń magazynowany jest w kościach, ale to w sumie nie o tym chciałem mówić. Bardziej interesujący jest fakt, Nabiał, tłusty nabiał. Tłusty, czyli jaki? No, czyli tłusty, nie? Serek mascarpone będzie rewelacyjny, sery pełnotłuste. No jak już trzeba jeść sery, no to pełnotłuste. Tylko pamiętajcie, że w naszym wykonaniu, w sensie w wykonaniu naszego przemysłu spożywczego, to twaróg pełnotłusty zawiera 8 gram tłuszczu. Jest jakiś po prostu, no jest tak pełnotłusty, że feta na przykład ma już 18, nie? To już trochę więcej, 18-20 to tam, ja mówię o tej, którą ja najczęściej kupuję. No to już trochę bardziej, nie? Ale generalnie śmietany to żadne tam 12, 18. Ładujecie 30, 36. No pamiętajcie, że istnieją śmietany kwaśne i słodkie, żeby jakby, no to ważne jest, nie? <laughs> Przy komponowaniu posiłku to może być ważne. Natomiast no, w takiej 30% śmietanie będziecie mieli 30 gramów tłuszczu. Z tego całkiem spory zastrzyk tłuszczów nasyconych jest ok. No a śmietana jakaś tam 12, no odpowiednio tam będzie koło 12. Więc no mniej, nie? 3 razy mniej. <clears throat> Śmietanki, słodkie śmietanki, no to fajnie na przykład działa, jeśli chodzi o robienie, nie wiem, polew z czekolad na przykład. Polew z czekolad, no to fajnie działa taka śmietanka. Tylko, no jakby, no też mówi się o tym, że śmietanka, no to najlepiej, żeby była bez karagenów. Karageny, się tego nie mam zamiaru uczyć na pamięć. Rodzaj polisacharydów ekstrahowanych z czerwonych wodorostów zawierających w swej strukturze liczne grupy siarczanowe. Pierdolę. One generalnie służą do produkcji galaret, czyli one żelują trochę, nie? I dlatego dodaje się do takich śmietanek, żeby one były takie bardziej właśnie takie, że się leją, ale tak, że się fajnie leją, nie? Nie tak jak woda, tylko tak fajnie trochę się leją. Ok. No, natomiast jeśli chodzi o takie śmietanki, no to wiecie, no śmietanka generalnie, czy do ciasta, czy do naleśników, czy do polew różnych, czy po prostu wypita. W temacie serów, no to pamiętajcie o tym, że znaczy generalnie ser to jest ścierwo. To przepraszam, ale żółty ser to jest ścierwo, zwłaszcza ten, który kupujemy tam Goudę, tam jakiś edamski i tak dalej, ścierwo. Barwione do tego. Sery twarde, dojrzewające, długo dojrzewające i najlepiej dojrzewające od zewnątrz. Czyli takie od wewnątrz to jest na przykład camembert, to jest od wewnątrz, no i on nie jest długo dojrzewający, nie? W sensie tam 3-4 tygodnie, no to jak dla kogoś to jest długo, no to będzie długo. Natomiast od wewnątrz, bo tam się nastrzykuje tam tymi kulturami bakterii i one tam sobie wymyślają koło, budują cywilizację swoją, no i przy okazji dojrzewają sery. Natomiast wszystkie tam grana padano, jakieś inne te twarde takie sery, bursztyny, no to są sery, które dojrzewają od zewnątrz, długo dojrzewają, one generalnie są fajne. No natomiast To między nami, nie? No, jesteśmy człowiekiem XXI wieku. No, coś tam w tym naszym genotypie musimy umieścić, zostawić, żeby nie było, że jak nas odkopią za 2000 lat, to nie będą wiedzieli, dlaczego ten jeden jest taki inny niż ten drugi. Tam to DNA, nie? Ma takie inne. Więc trochę tego, trochę tam czy karagenów, czy... No, zmierzam do tego, że jak czasem rzucę plaster żółtego sera na cukinię i tak zapiekę, no to będzie ok, nie? To w sensie nie chwalę się o tym zbyt często, ale jak już tak zrobię, to będzie ok, ale nie objadam się żółtymi serami. Orzechy i ziarna. Orzechy i ziarna jako grupa produktowa. Orzechy, ziarna. Słuchajcie, nie będę opowiadał o każdym orzechu, co on tam ma. Generalnie wszystkie orzechy coś mają. W sensie są fajne, nie? Makadamia w cholerę tłuste, tam nie wiem, brazylijskie selen, inne tam potas, jakieś włoskie cynki. Generalnie orzechy są bardzo spoko. Zresztą orzechy, zobaczcie, to orzechy według różnych tam pomysłów to stanowiły jeden z podstawowych składników pokarmowych człowieka paleolitu. A mówiliśmy, że człowiek paleolitu kiedyś, w sensie no w paleolicie, to był ketogenik, nie? Z krwi i kości ketogenik, więc jeśli chodzi o orzechy, to ja osobiście robię mieszankę orzechów, nie? Tak jak Wam pokazywałem, o, nie? Mieszankę orzechów, tutaj mam, słuchajcie, mam makadamię, mam laskowe, super, nie? Laskowe chyba najmniej węgli. Mam włoskie, mam brazylijskie, chyba nic już więcej tutaj nie mam. No w temacie tylko tak naprawdę tych brazylijskich to można uważać trochę, bo te brazylijskie z Brazylii mają w cholerę selenu, nie? Jakby selen, nadmiar selenu jest toksyczny. Tam wam mogłyby włosy wypaść na przykład, więc po co? No jadłem kiedyś, nie wiedziałem o tym, <laughs> że nie można aż tyle. Natomiast orzechy brazylijskie najczęściej kupicie te z Boliwii i to są, tam generalnie selenu jest mniej, nie? W temacie orzechów, no jest jeszcze, pojawia się, ludzie mówią, te orzechy okej, no ale tam są jeszcze te fityniany, te takie i te fityniany, to one tak robią, że ty w ogóle nie wchłaniasz tego wszystkiego, co jest dobre w orzechu. Mają trochę racji, w sensie coś wchłaniam, natomiast o wiele, wiele mniej, dlatego no jest taki pomysł moczenia orzechów na przykład, nie? No, na przykład taka makadamia, widzicie, ten bez skórki, ten bialutki, no tutaj tych fitynianów jest mało, natomiast no, są fityniany, one przeszkadzają we wchłanianiu, tak po prostu jest. Będziesz moczył orzechy albo będziesz trochę mniej wchłaniał, no jakby decyzja należy do ciebie, nie? Życie to sztuka wyboru.
A, no i ziarna, no jakby, bo to orzechy to jest oczywista oczywistość, ale mamy jeszcze ziarna, pestki dyni, pestki słonecznika, jakiś tam sezam, no generalnie ziarno, nie? Pamiętajcie, że ziarno jest dla rośliny tym, czym żółtko jest dla kurczaka, nie? W sensie, no, jedząc ziarna nie będziemy zżerać mitochondriów, ale generalnie jest tam dużo fajnej rzeczy, dużo tłuszczu, na przykład w takim słoneczniku 44 gramy tłuszczu. Jeśli chcemy na przykład, nie wiem, podbić makro, posiłku, sałatki jakiejś, no oczywiście możemy lać tłuszcze, ale generalnie uprażone 100 gram słonecznika, tam 100 gram to może nie na jedną porcję dla Was na obiad, nie? Ale tam 30-50 wyprażone i mamy automatycznie te 20 kilka gramów tłuszczu, no i smak, no wiadomo, nie? Kto jadł rukolę z prażonym słonecznikiem, zalane oliwą z oliwek, posypane pieprzem, solą, ten wie, o czym mówię. Kto nie jadł, ten nie wie, o czym mówię. No, pamiętamy, nie? Ziarna są ok. Kawy, ziarna też są ok.